Nie tak dawno na złomie wygrzebałem taki oto element od lampy naftowej. Tutaj brakuje od góry bodajże jakiegoś jednej, jednej części. Tutaj wchodził bodajże knot. Szedł do samego dołu. Tutaj brakuje też bodajże jednej części mosiężnej. To jest firmy z Wiednia. Sonnen Brenner, przepraszam, Sonnen Brenner. R. Ditmar. No tak, jak się okulary zostawiło w drugim pokoju, no to tak się czyta. A nuż się uda. A nuż się uda przeczytać prawidłowo. A jak się nie przeczyta prawidłowo, no to się coś tam wymyśli innego. Piękna końcówka na lampę. No ale lampy nie było. Niestety lampy nie było.